Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w tym króciutkim filmie. Chciałam Wam bardzo, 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 bardzo podziękować za e, jakby tysiąc subskrypcji, za przede wszystkim oglądalność filmu poniedziałkowego, który miał, ma ponad dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Ja nie wiem, dla mnie się to w głowie nie mieści. Dziękuję bardzo serdecznie Wam wszystkim, że mi zaufaliście, że postawiliście tego suba, że postawiliście łapkę w górę, komentarz, przynajmniej wiem, co Wy na dany temat myślicie. I oglądajcie dalej, bo już kolejne filmy się robią i już kolejne filmy będą co poniedziałek i co czwartek o godzinie szesnastej czasu angielskiego, piętnastej czasu polskiego i czasami bonusy będą w niedzielę albo live'a, pogadamy sobie na żywo. Buziaki i do zobaczenia już jutro. Buziaki.